Witam serdecznie. Chciałbym przywitać Was wszystkich na kolacji czwartkowej. Dlaczego kolacja nazywa się czwartkowa? Czwartek to jest dobry dzień. Dobry dzień, aby się spotkać, aby móc spędzić ze sobą trochę czasu w środku tygodnia. A pamiętamy, myślę też z historii, król Stanisław August Poniatowski organizował takie obiady czwartkowe. I na tych obiadach spotykali się artyści, naukowcy i dyskutowali. Dzielili się tym, co każdy miał, po to, żeby się nawzajem zainspirować. I to myślę, że to miało też dobry wpływ na naszą historię. Niedawno zrozumiałem, usłyszałem gdzieś w moim sercu pewne zaproszenie. I to nie było zaproszenie ze strony króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, ale ze strony naszego króla, Pana Jezusa. I wierzę w to, że On nas zaprasza po to, żeby móc się spotykać w czwartki regularnie, po to, żeby móc się inspirować. Wierzę w to, że te spotkania miałyby być takimi wieczorami inspiracji poprzez słowo i poprzez uwielbienie. A więc będzie też czas na uwielbienie, może nie dziś, ponieważ to jest takie pierwsze założycielskie spotkanie, ale niektóre te spotkania będą poświęcone tylko słowu i takiemu dzieleniu, inne uwielbieniu i myślę też może trochę słowu. Wierzę w to, że naprawdę zaprasza nas nasz Król Jezus, a ja będę takim koordynatorem, bo zawsze ktoś musi to wszystko skoordynować, poustawiać naczynia, a potem je pozmywać, <laughs> także będę się tymi rzeczami zajmował. Więc powiedzieliśmy już, dlaczego czwartkowa, ale dlaczego kolacja? Dlatego, że mam takie wrażenie, czytając Boże Słowo, że Pan Jezus upodobał sobie bardziej porę wieczorną. I w Objawieniu 3:20 czytamy coś takiego: stoję u drzwi i kołaczę. Dzisiaj powiedzielibyśmy pukam. I jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, to wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, czyli jadł kolację, a on ze mną. Wejdę do niego, będę z nim, a on ze mną. To jest bardzo głębokie słowo. Ja chciałbym tak może podzielić się tym, jak to wydarzyło się w moim życiu.
Bo ja zacząłem szukać Boga pod wpływem doświadczenia, takiej głębokiej świadomości tego, że ja umrę. Wiecie, każdy człowiek wie, że inni ludzie umierają i ja też wiedziałem. Dobrze pamiętałem pogrzeb mojego ojca, którego straciłem jeszcze jak byłem małym dzieckiem. Ale nigdy nie zastanawiałem się nad tym, że ja umrę. I kiedy, mając 20 parę lat, znalazłem się w szpitalu wobec konieczności natychmiastowej operacji, po raz pierwszy w życiu zrozumiałem, że moje życie się skończy i że właśnie prawdopodobnie nie obudzę się z tej operacji. I wtedy po raz pierwszy od paru lat pomodliłem się, bo ja nigdy nie przestałem wierzyć w to, że Bóg istnieje, ale przestałem się zajmować tym, co On ma dla mnie. Zająłem się sam swoim własnym życiem. I nie za bardzo mi to wyszło, tak powiem szczerze. Znalazłem się w miejscu, kiedy zrozumiałem, że moje, powiem tak obrazowo, ręce są puste, a moje serce jest brudne, albo w drugą stronę. Moje serce jest puste, a moje czyny, moje ręce są brudne. Nie powiedziałem, jak wyglądała moja modlitwa. Kiedy zwróciłem się do Boga, powiedziałem: Boże, ja będę Ciebie szukał. Jeżeli mógłbym nadal żyć, to będę Ciebie szukał, bo Cię zgubiłem. I kiedy wyszedłem ze szpitala, to poszukiwanie trwało parę miesięcy, solidnych parę miesięcy. Szukałem w różny sposób, ale w pewnym momencie zacząłem czytać Biblię. Nie za bardzo rozumiałem to, co czytam, ale jedno zrozumiałem, że ten Jezus, o którym czytam, jest kimś, kogo ja nie znam, a kogo bardzo, bardzo chciałbym poznać. I w maju 83 roku, a więc minęło już trochę czasu, 86, to nie był 83, 86 rok, Pan Jezus przyszedł do mnie. To może tak brzmieć dziwnie, ale to spotkanie było tak znaczące, że to, co dzisiaj robię, jest skutkiem tamtego spotkania. Również w sferze muzycznej, to, że nie gram o jakiejś Jolce, której nigdy tak naprawdę nie spotkałem, ale która podobno pamięta. Nie gram o niej, ale gram o kimś i śpiewam o kimś, kogo spotkałem, i to jest Pan Jezus. I kiedy On był w moim pokoju, Jego obecność ogarniała mnie, ja powiedziałem Mu: Panie Jezu, ja chcę żyć dla Ciebie. Jeśli Ty umarłeś za mnie, to ja chcę żyć dla Ciebie. I nawet nie wiedziałem wtedy, że to, co wypowiadam, jest tak naprawdę esencją chrześcijaństwa, bo chrześcijaństwo polega na tym, żeby żyć dla Boga. Nie tyle robić coś dla Niego, ile żyć dla Niego.
I kiedy to powiedziałem, stało się coś bardzo, bardzo dziwnego, jeszcze bardziej dziwne niż to, co do tej pory powiedziałem. Mianowicie ta zewnętrzna obecność Jezusa, która była w moim pokoju, ona zaczynała wchodzić do mojego wnętrza. Ona weszła we mnie. I od tego dnia nie byłem w stanie myśleć o nikim innym, nie byłem w stanie o nikim innym rozmawiać, tylko i wyłącznie o Jezusie. I później oczywiście moje życie się w różny sposób toczyło. Nie będę teraz mówił, gdzie prowadził mnie Jezus przez te wszystkie lata, ale na to jedno chciałem zwrócić uwagę. On wszedł we mnie. I kiedy czytam to, co obiecuje w Księdze Objawienia, w Księdze Apokalipsy, w 3 rozdziale, 20 wierszu, stoję u drzwi, pukam, kołaczę, jeśli ktoś usłyszy mój głos, otworzy drzwi, to są drzwi, które my mamy, klamka jest po naszej stronie, to wejdę do Niego. Czyli nie będę stał z boku, nie będę się przyglądał, jak on żyje, nie będę stał z kijem baseballowym po to, żeby zdzielić go przez łeb, kiedy mu coś nie wyjdzie, ale wejdę do Niego. Wiecie, dopóki mamy takie doświadczenie, że Bóg jest gdzieś poza nami, to to, co On mówi w swoim słowie, oskarża nas, a szczególnie Jego przykazania, Jego nakazy oskarżają nas. Bo to, co jest z zewnątrz, nie daje nam siły, żeby mogło być w nas. Dopiero wtedy, kiedy to Jego życie przychodzi do naszego wnętrza, to daje ogromną siłę, żeby móc żyć według słowa, które On do nas mówi. I to doświadczenie, że On wchodzi w nas po to, żeby w nas żyć, myślę, że jest kluczowe dla każdego chrześcijanina. I nie chodzi o to teraz, że my musimy to przeżywać w taki sposób odczuwalny, ale nawet jeżeli tego nie czujemy, czy nie czuliśmy w żaden sposób, to jest ważne, żebyśmy w to uwierzyli. Bo nie jest ważne to, co my czujemy, ale to, w co wierzymy. Ja się przyznam, że to odczucie, ono bardzo wzmocniło mnie i wzmacnia mnie do dzisiaj. I wiem, że nie muszę go szukać gdzieś poza mną, ale On jest tym, który obiecał, że będzie we mnie. I tam go spotykam, wewnątrz, w moim sercu.
Jeszcze jest jedno słowo, które przypominam sobie w Ewangelii Jana 14, od 16 do 17 czytamy coś takiego. Pan Jezus mówi: będę prosił Ojca, a innego pocieszyciela da wam, aby był z wami na zawsze. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Na trzy takie słowa chciałbym zwrócić uwagę, które dla mnie są kluczowe w tym tekście. Aby był z wami na zawsze. Wiecie, kiedy Pan Jezus obiecuje, że pośle Ducha Świętego razem z Ojcem, to nie po to, żeby Duch Święty do nas czasami przychodził, a później odchodził. Kiedy modlimy się, to bardzo często widzę takie sytuacje, że wielu ludzi zaczyna modlitwę: przyjdź Duchu Święty. I nawet śpiewają takie piosenki: przyjdź Duchu Święty, ja pragnę i tak dalej, albo Duchu Święty wołam, przyjdź. Ja sam te piosenki śpiewałem, bardzo głęboko wierząc w ich treść. Dzisiaj już ich nie śpiewam. <laughs> Nie dlatego, że to jest grzech. Wiecie, ja wierzę w to, że można taką piosenkę zaśpiewać, ale bardzo jest ważne, żeby rozumieć tą duchową sferę, w której my się poruszamy. Kiedy jesteśmy chrześcijanami, Duch Święty został nam dany. I to nie jest tak, że kiedy my się spotykamy, musimy modlić się: Duchu Święty przyjdź, bo go wcześniej nie było. A kiedy my mówimy: Duchu Święty przyjdź, to On do nas przychodzi, wiecie, leci jak gołąbek i po to, żeby z nami być. A później, kiedy kończymy nasze spotkanie, to On mówi do widzenia i wraca do nieba. Smutne by to było i tragiczne wręcz, gdyby w ten sposób wyglądało nasze życie. Pan Jezus obiecał, że Duch Święty, którego On pośle, będzie z nami na zawsze. Dlaczego? Dlatego, że my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie w ogóle być chrześcijanami, jeżeli nie mamy Ducha Świętego, jeżeli On nie żyje w nas, jeżeli nie prowadzi nas. A apostoł Paweł mówi, że ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Także my potrzebujemy w ogóle, żeby być dzieckiem Bożym, żeby być synem Bożym, potrzebujemy być prowadzeni przez Ducha Świętego. I nie gdzieś z zewnątrz, ale wewnątrz, ponieważ nasze ciała są Jego świątynią. On chce w nas przebywać. On chce w nas mieszkać i nie chce do nas tylko czasami przychodzić, odwiedzać nas, a później wracać gdzieś do innego miejsca.
I myślę, że to jest bardzo ważne, wręcz, wręcz kluczowe, jeżeli mówimy o naszym rozumieniu modlitwy, naszym rozumieniu duchowego życia, dlatego że nasz rodzaj modlitwy, nasz sposób modlitwy wpływa na naszą wiarę. I vice versa, nasza wiara produkuje jakąś modlitwę. A z kolei to, jaką mamy wiarę, wyznacza owoce, jakie w życiu będziemy widzieć. Pan Jezus powiedział, niech ci się stanie według twojej wiary, albo niech ci się stanie tak, jak uwierzyłeś. Wielu ludziom tak mówił. Więc jeżeli my będziemy wierzyć w to, że Duch Święty czasami do nas przychodzi, prowadzi nas gdzieś podczas modlitwy, a później wraca do siebie, do nieba, bo nie jest zainteresowany naszym codziennym życiem, wszystkim tym, czym żyjemy, to będziemy zbierać takie owoce. Będziemy żyć tylko od czasu do czasu w jedności z Bogiem. Będziemy balansować w naszym życiu pomiędzy sferą sakrum, takimi miejscami specjalnie przeznaczonymi dla Boga, i sferą profanum, która jest taką sferą nieświętą, codziennością. Ale to nie jest chrześcijańskie życie. Życie chrześcijanina jest całe sakrum. Co więcej, wierzę w to, jestem przekonany, że po to Jezus umarł, aby całe nasze życie było sakrum. Po to umarł, aby Duch Święty zamieszkał w nas, aby nie tylko nas odwiedzał, ale żeby był z nami na zawsze, tak jak powiedział. I też później, kiedy czytamy ten fragment z 14 rozdziału Jana, 16-17, to widzimy coś takiego. Ponieważ u was przebywa i w was będzie. I ja zerknąłem na to, co jest napisane w oryginale i tam jest napisane coś takiego, parahumin, czyli para to jest wokół, pomiędzy. Czyli kiedy my się spotykamy, Duch Święty jest pomiędzy nami i Pan Jezus wtedy powiedział, u was przebywa, u was już przebywa. Para humin. Ale obiecał coś takiego, i w was będzie. A to słowo w was to po grecku jest en humin. A słowo en to znaczy wewnątrz, w środku. Więc Pan Jezus wyraźnie powiedział, że Duch Święty będzie wewnątrz. Kiedy mówił to do apostołów, jeszcze nie było momentu zesłania Ducha Świętego. Ale od czasu, kiedy Duch Święty został dany podczas zesłania Ducha Świętego, On jest w nas. Od czasu, kiedy my oddaliśmy Jezusowi nasze życie, a On dał swoje życie, zmartwychwstałego Chrystusa, to Duch Święty przebywa w nas. I to dotyczy wierzących. Nie dotyczy wszystkich ludzi na świecie.
To dotyczy tych, którzy zaufali Mu, oddali Mu swoje życie, a On żyje w nich. Wiecie, to jest przywilej, jakiego świat nie zna. I Pan Jezus też powiedział: dam wam Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ ani go nie widzi, ani go nie zna. Te rzeczy, które mówię, są kompletną abstrakcją i wręcz dla ludzi ze świata wydaje się, że jakaś śrubka mi się odkręciła, <laughs> tak? Ale tym żyję. Tym chcę żyć coraz głębiej i głębiej i tak naprawdę to jest moja nadzieja i chciałbym, żeby ta rzeczywistość była coraz bardziej realna w moim życiu i wierzę w to, że wy też poszukujecie tego samego. Więc wierzę w to, że Pan Jezus po to umarł, abyśmy nie doświadczali samotności, ale aby Duch Święty był wewnątrz nas. I zobaczcie, tutaj jest taki fragment listu do Hebrajczyków, to jest 10 rozdział listu do Hebrajczyków od wiersza 16. Jest mowa o nowym przymierzu. To jest oczywiście obietnica z Jeremiasza 31, od 33 wiersza i tak dalej. Takie jest przymierze, które zawrę z nimi w owych dniach, mówi Pan, dając prawa moje w ich sercu, także w umyśle ich wypiszę je, a grzechów ich oraz ich nieprawości więcej już wspominać nie będę. Czyli Bóg obiecał, że w nowym przymierzu te prawa, które Bóg stworzył, ustanowił, On włoży w serca i umysły tych, którzy je przyjmą, tych, którzy przyjmą Jego życie. Wiecie, to jest tak naprawdę jedyna nasza nadzieja. Jedyna nasza nadzieja na to, aby stać się coraz bardziej podobni do Jezusa, aby umieć słuchać innych ludzi, aby umieć kochać innych ludzi, aby nie być egoistą w swoim życiu, ale aby móc dawać miłość i doświadczać miłości. To jest jedyna nadzieja, żeby nastąpiła prawdziwa przemiana naszych charakterów, bo my nie mamy problemów w naszym duchu, my mamy problemy w naszej duszy, w naszych emocjach, w naszej woli, w naszym sposobie myślenia, w naszych charakterach. Ale dlaczego mówię, że to jest nadzieja? Dlatego, że kiedy to życie, które jest w Bogu, które przychodzi do nas i mieszka w nas, w naszym wnętrzu, ono pracuje w nas. Ono pracuje w naszym duchu i zaczyna wpływać na naszą duszę i zaczyna nas przemieniać, tak że stajemy się coraz bardziej i bardziej podobni do Jezusa. I o to chodzi.
Dlatego chciałbym, żeby te nasze spotkania czwartkowe, te kolacje czwartkowe były czasem inspiracji. Mam nadzieję, że to słowo, którym się podzieliłem, będzie inspiracją dla Was. Pomyślcie o tym. Przemódlcie to, co to znaczy, że Duch Święty jest wewnątrz Was, wewnątrz nas, wewnątrz każdego z nas, że nie musimy gdzieś tam biegać do nieba. Pan apostoł Paweł o tym pisał, że nie musimy wcale iść do nieba po to, żeby usłyszeć to, co Bóg mówi i nie musimy nikogo prosić, żeby tam się udał, dlatego że to wszystko jest wewnątrz. Pomyślmy o tym, módlmy się tym i szukajmy tego w naszych sercach. Kochani, bardzo dziękuję za ten czas. Miejcie dobry wieczór jeszcze i życzę Wam wszystkiego dobrego na najbliższy czas. Stańcie z Bogiem.